Na scenie na bielskim rynku w każdy piątek odbywają się prezentacje półfinałowe zespołów uczestniczących w Podbeskidzkim Przeglądzie Muzycznym.
Ruchem ruch elipsy wokół nas.
Jesteśmy na półmetku półfinałów piątego przeglądu naszego Podbeskidzkiego Przeglądu Muzycznego. Dzisiaj trzeci zespół, Wisdom. Mieliśmy już okazję słyszeć dwa zespoły, przed nami jeszcze trzy. Wszystkie na bardzo fajnym, wysokim poziomie. Za tydzień o godzinie 20 jest okazja, żeby posłuchać zespołu Majaki. I potem tylko same następne dobre zespoły. Także warto być tutaj, posłuchać muzyki na żywo.
By swą ofiarę zagonić w ich ruch. Lecz jest gdzieś to miejsce, wyczujesz je sercem, gdzie płoną.
Cześć, jestem Bartek.
Kuba Zuber, gitara, wokale.
Grzegorz Grychtoł, bas.
Że nazwa powstała jakąś taką inspiracją, samym tym słowem, a może jego głębszym znaczeniem. Wisdom. No każdy jako mądrość. No każdy dąży do jakiejś swego rodzaju mądrości, każdy ma jakieś swoje cele oparte o mądrość. Także wszystko, z czym mamy na co dzień do czynienia, wiąże się z mądrością tak naprawdę, nie? I podejmowania wyborów właściwych lub tych niewłaściwych, których potem żałujemy. Także trudno sprecyzować konkretnie, dlaczego tak, a nie inaczej.
Ja bym to określił słowem dojrzałość. Jesteśmy muzykami z doświadczeniem już. Ze sobą już gramy, no, 10 lat, jakby tak połączyć to wszystko do całości, to 10 lat tego będzie. Także już tych koncertów troszeczkę mamy zagranych i wydaje mi się, że ta nazwa chyba teraz jest najbardziej adekwatna do poziomu naszego doświadczenia i myślę, że to właśnie w tym momencie jesteśmy chyba najbardziej pewni tej nazwy, że ta mądrość to jest akurat, to jest to.
Każdy z nas słucha muzyki skomplikowanej, to nie jest po prostu przypadek, że się spotkaliśmy. Uwielbiamy rocka progresywnego, stare dobre granie, połamane rytmy, ale i z tych nowszych kapel też wyłącznie progresywne. No, także taka muzyka No a że nie gra się łatwo takiej muzyki, to po prostu trzeba trochę czasu nad tym spędzić, a czasu brakuje, no bo jesteśmy pasjonatami, nie utrzymujemy się z grania. Jest to wyłącznie nasza pasja.
Błękity, zgubione sny. Dając im władzę, dał samą zagładę. Oni jak głupcy karmili nią sens. I ty zagubiony trafiłeś w ten świat, by w nim światu innego mieć kęs.